Hej, hej, z tej strony IroJ i zapraszam do kolejnego odcinka z Just Cause 3, w którym, tak jak mówiłem poprzednio, będziemy pokazywać dzisiaj sobie misje poboczne. To znaczy misje. Takie, nie wiem, wyzwania bardziej bym powiedział. O, tu mamy akurat przelot nad rondelą. To oczywiście jest przelot wingsuitowy. No i tu zdobywamy te trybiki, a dzięki trybikom odkrywamy mody, no, które tam pomagają nam trochę w grze. Niektóre bardziej, niektóre mniej. No nic, zaraz sobie spróbujemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może być ciężko. Oj. Uuu. Kurde, w kolesia uderzyłem. Kurde, żeby w człowieka uderzyć. Dobra, jeszcze raz spróbuję. No, tu właśnie odblokowałem Mortal Kombat. Hamulec. No dobra, jeszcze raz spróbujemy. A jak nie wyjdzie, no to trudno. Polecimy dalej. Z kolejnym wyzwaniem. No, ale ten tu może być ciężki, powiem wam. Tutaj między tymi budynkami, między tamtymi ludźmi. O, o. Oj, oj. Coś uderzyłem. I znowu. No, chociaż trochę dalej poleciałem. Dobra, tym się nie przejmujemy. No, jak będę miał czas, co sobie porobię. O, tu są te mody. Co to jest? Granat wybucha pod kontakcie z osobą lub pojazdem. Dobra, niech będzie. No właśnie, tu są te mody. I teraz tak. Przyciąga się do przedmiotu, rzuca ich i większy dystans. A większy dystans. No okej. No sobie włączę, ale my chcemy mapę i jest chyba jakiś wyścig. No właśnie, wyścig. Okej, to sobie weźmiemy może.
Co by... Dobra, weźmiemy ten wyścig. Mam na tym terenie darmowe, szybkie podróże, to myślę, że w miarę szybko wam pokażę. Wszystkie chyba. Nawet nie wiem dokładnie, ile ich jest. To startujemy. Wyścig uliczny. Co my tu mamy za pojazd? No nic, zobaczymy, jak sobie poradzę. No to autko. No, może być fajnie. W miarę się fajnie tym jedzie. Mam nitro, widzę. O, nitro jest. I mam jeszcze takie coś. Skok. To jest właśnie przez te mody. Na razie tyle, aby sobie zdążyłem odblokować. No, żeby wszystko odblokować, to trochę potrzebuję czasu, a niektóre te wyzwania, no, są ciężkie. Tak jak te rajdy, to tam... O! Jest o tyle dobrze, że tam sobie później można zmienić autko na jakieś szybsze, ale najpierw trzeba je odblokować, bo coś w tym stylu. O, coś tam walłem. To jest jeszcze dobrze, bo mamy nitro. Ale później wam pokażę. Się nazywa chyba atak na latarnię, czy coś w tym stylu. Jeszcze wybuchowe auto. Ojej. No i bum. Chyba nie zdobędę 5 trybików. Bez nitra się nie obejdzie oczywiście. O, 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 o. Ile zostało jeszcze 3? O, ale ten ciała. No już będą 4 trybiki. No nawet 3. Nic. Dobra i to jak na razie. To jest wyścig. Co my tu mamy? O, detektor pojazdów. To nam pokazuje samochody, które nie mamy właśnie doprowadzone. Nie mamy odkryte. Taki detektor po prostu. Tutaj szybsze zapas markerów. Aha, więcej tych markerów. No to może się przydać, to by się przydało odblokować. Ale... O. Dobra. No tu jest ten mod.
Na razie sobie to może wyłączę, bo mi to niepotrzebne. W tym momencie teraz wam pokażę. Wybuch Dobra, to spróbuję. To takie jest. Się jeździ samochodem bombą. No i trzeba po prostu dojechać do celu i jak tam było przez chwilę pokazywane, wyskoczyć z auta. No, bombowa dostawa. Wyskoczyć z auta i zniszczyć cel. No widzę tu lepsze autko. Chociaż po tym terenie, nie wiem jak tutaj mapa. Ja sobie ustawię znacznik. O, też nie możemy tu, o kurczę, to chyba źle powiem. Nie możemy. Aj, nie możesz, no dalej.
Be advised that chopper support is approaching your location.
Tak jak widzicie na prędkościomierzu po lewej stronie jest takie czerwone coś.
We are sending ground support to your location.
A jak zejdziemy poniżej tego czasu, to nam skraca czas do wybuchu.
This is dispatch. Target is still at large. Find him.
Dobra, są nasze cele praktycznie. No i taki wybuch. Bardzo efektowny, chociaż ciężko jest zdobyć tutaj te trybiki. No tu nawet się udało 4 w miarę ładnie. I co? No, zapalnik zbliżeniowy. To działa na przeciwników. Że przeciwnik jak się zbliży, no to wtedy wybucha. Dobra. To mamy. O nie. Okej, to są fajne, bo to są strzał w czołgu. No, może być ciekawie. To co? Spróbujemy. No, jest taka misja po prostu destrukcji ogólnej. Szału zniszczenia. W sumie tutaj na tych misjach nie jest tak trudno, tylko trzeba je, znaczy trzeba odpowiednio niszczyć przedmioty, żeby mieć mnożnik. Tu jak zaraz zobaczycie, czas liczy się od pierwszego rozwalonego przedmiotu. W sumie to mogło być wszystko, co tu jest.
Głównie więcej to takie, ale za te autka mamy mnożnik, tam cały czas się nabija. A tam świeci coś. Okej. No i widzicie, i tak trzeba w miarę jakoś kombinować. I żeby ten mnożnik cały czas był na... Tam maksymalnie chyba jest 8. No ale widzicie, już mi tutaj, kurde, muszę szybko coś rozwalić. Za bardzo nie mogę tak sterować, nie umiem. Tam coś, oj, nie trafiłem. No i widzicie, trochę ciężko jest. Jest to możliwe, tylko właśnie trzeba najpierw zapamiętać, jak tu są poukładane te przedmioty, ale przedmioty, raczej te punkty. Punkty, raczej no te, no. Materiały chaosu, czy jak to tam można to nazwać. Nie wiem, czy się tak uda. No jeszcze 13 zostało. Nie ma szans. Nie wiem, czy tu nawet już nie wyjeżdżam spoza terenu. No nie wiem, jakaś ostatnia akcja, czy coś w tym stylu. A, no tu może być ciężko. Ale spróbuję może jeszcze raz. Więcej granatów chyba. No tu widzicie, co mogę zmienić. Na razie nie mam nic więcej do odblokowania, ale spróbuję jeszcze raz tutaj. No czołgiem się fajnie strzela. Po prostu chyba bym musiał gdzieś indziej pojechać. Tylko nie wiem gdzie. Czy nie wiem, czy tam nie na górę? No tu jest tak ten. Aha. Po prostu źle pojechałem. Jeszcze tam mogę przecież. W sumie ja tu mogę stąd. No i masz. No dalej. Jakieś badziewne mi tu coś stoi. Bo na razie ładnie idzie, widzę. Teraz szybko tu. Chyba mnożnik był.
Widzę, nawet tymi autkami można sobie tu łatwo nabić mnożnik. No to chyba jest najdroższe. No i bo tam są te właśnie. Nie wiem, czy tu jechać, czy po prostu tu. Po prostu trzeba utrzymywać ten mnożnik na tym razy 8, bo to jest najwięcej. I będzie dobrze. To jest. O kurde, widzicie? Więcej gwiazdek się udało. A tu jeszcze gdzieś miałem coś do zniszczenia. I tu. Albo tam. No, chyba 4 się udało. No. 4000 chyba mi zabrakło, bo 30 trzeba mieć. 30 na 30. No nie no, włączyłem jeszcze raz. No nic. Dobra, sobie wyjdziemy z tego, bo przerwij wyzwanie. I wam pokażę chyba jeszcze jedno zostało. O ile się nie mylę. Nie, dwa. Tu jest z samolotem. Ale gdzie to było? Jeszcze jedno takie. Gdzieś tutaj chyba. Tu nie. Tutaj też nie. Gdzie to było? To na pewno nie. Taka misja, że po prostu ciągnęliśmy za sobą taki magnes czy coś. Musieliśmy dzięki temu punkty zdobywać. Tylko gdzie to było? Tu? Nie to. No nie wiem. Dobra, mniejsza, to wam pokażę. Gdzie to było? Tu gdzieś było. Tu o. Misja ze strzelbami, z brońmi ogólnie. Z wszelkiego rodzaju, czyli wszystkimi typami broni. O, się kurczę wysłowić coś nie mogę. Jak widzicie, mamy strzelnicę. I co? 25 tysięcy punktów. Dobra, spróbujemy. Nie wiem, jaką broń w ogóle mamy do tego.
O. To czas reakcji chodzi, czy co? Widzę też tu mnożnik idzie jakiś. No, fajna broń nawet.
You can never have enough bullets.
Oj. No kurde. Ładnie się tu widzę robi.
Need more ammo.
Uuu. Nie zdążę przeładowywać, muszę się chwilę skupić. Oj, chyba koniec. Po prostu... To sobie jeszcze raz spróbuję, bo tu minimalnie mi brakowało. Dostawa broni. Specjalna amunicja razy 2. O, więcej amunicji. Dobra, to jeszcze raz spróbuję. Bo to fajne było, takie lightowe bym powiedział. Ej, co jest? O. Okej. Tutaj trochę spieprzyłem, bo mnożnik mi się... Już mniej więcej wiem, jak tu są te... Może nie do końca. Jak na razie idzie ładnie. Tyle co my głupie. To są chyba podwójne na zielonym. Tutaj pewnie mamy nie strzelać.
No more bullets.
No more bullets.
Walę. Walę jak szalony.
Ammo is
No, chyba się udało zrobić. Bez problemu. O, no to było fajne. Takie akurat do postrzelania. Nawet fajna broń była. Okej. Dobra, mapa. Jeszcze tu są wyścigi wodne, chociaż nie wiem, czy to będę pokazywał. Chociaż pokażę. Czasu jeszcze mamy trochę. To wam pokażę wyścig. Tego jeszcze nawet nie jechałem. Nie płynąłem raczej.
Rico, I know you used to race cars, but what about boats, huh?
Więc...
Mario says you're good.
Dobra, wiem. No zobaczymy. Minuta 25. Jakieś inne mam? Mam, ale to chyba jakieś takie słabsze będą. Zobaczmy.
Give this race a shot. Show Medici what you got.
No już myślałem, że łodzi nie ma. No i wchódź, kolego. To zaczynamy. To tyle dobrze, że nie muszę scentrować tak jak w wingsuicie. No ale tam głównie na punkty się jedzie, a tu na czas, więc im mniejszym będę wyskocznia. Juhu! O, o, co tu się stało? No i dupa. Okej, mogę powrócić. No ale to już na pewno nie będę miał 5 tych trybików. Tu jeszcze przez kamienie coś. O. Dobra. Minuta 25. No, zostało nam jeszcze 8 bramek. Może się udać, ale wątpię. Minuta 5. Trochę słabo to idzie, ale... No to jest właśnie to, jak sobie poodkrywamy lepsze pojazdy, później możemy tutaj rekordy bić. Będziemy mieli lepszy pojazd, chociaż myślę, że ten jest najszybszy jak na razie. 23, 4 i już piąta ucieka. A jeszcze dwie bramki, no 4 będę miał. No nie, a i 3. No.
No to jest właśnie to. Tutaj przez chwilę turboskok. Chwila nieuwagi, wyleciałem i nitro łodzi. No. I widzicie. Tu sobie mogę rekordy zobaczyć, kto był lepszy ode mnie. No, wszyscy byli lepsi ode mnie. Ale nie mogę zobaczyć, na czym jeździli, nie? Wybrany duch. A. Okej. To zostało nam. Chyba wszystko pokazałem. Z misję zaczniemy sobie dopiero od następnego odcinka, więc może wam pokażę, gdzieś tu był samolot. To jest chyba akurat helikopterem. No więcej chyba nie było tutaj odkrytych z samolotem. Nie. No to wam pokażę z tym. No udało mi się zdobyć 4 trybiki. Ale kurczę, jedna taka misja, gdzie ona była? W jakiejś bazie. Tylko w który? A tu jest. To zrobiłem, ale wam pokażę, o co tu chodzi. <clears throat> To są misje z użyciem naszych haków. No, nie będę się nawet za bardzo starał, chociaż poczekajcie, spróbuję tu zobaczyć tego ducha jakiegoś. Tu nie ma tych duchów, dobra. Tak jak widzicie, jest samochód. Tu sobie mogę zmienić. Na motor? Nie, może lepiej nie. No i zobaczycie, o co chodzi. No jak zresztą na tym krótkim filmiczku zawsze jest pokazane, o co chodzi.
It's showtime.
Tak jak mamy samochód, przyczepiamy do naszego samochodu to coś kwadratowe, a to jest kula magnesowa. No, krótko mówiąc, klikniemy prawym przyciskiem myszy i ona się taka świeci coś i przyciąga te, nie wiem nawet co to jest. No a żeby punkty nam poszły, idziemy tu, klikamy prawym, zostawiamy to, to się później zamyka i liczy nam ładnie punkciki. Tu jest trochę ich, to tutaj sobie wlecę. No to jest właśnie to, że nie można, tak wiecie, szybko jechać. No dalej nakręcaj.
Żeby ich nie pogubić, bo tutaj jest nawet pokazane 7400, 7500 punktów mamy teraz, plus bonusowe jakieś, za te wszystkie, co mamy schwycone na magnesie. O, i teraz ładnie zostawiamy i nam nalicza. Ale ładnie poszło. I te kubki są takie fajne tutaj, tylko że właśnie jak tak będziemy za szybko jeździć, to one nam się... A, jeszcze tu przeciwnicy widzę, kurczę. Zabalowali trochę. No patrzcie, no, blokuje mnie. Dobra, tam już. Dajmy ten guzik. Dobra. Tu nie musiałbym już tego robić. Ej, ej. Co on tu zrobił? A, wiecie co, zrezygnuję. To już zrobiłem na... No, nawet możemy z tym jeździć. Pokażę wam właśnie ten samolotowy wyścig. Po prostu wyścig samolotowy. Czy jak to się nazywa? Lotniczy. A tu mamy helikoptera. Mogę zmienić na samolot jakiś? Ten chyba był szybszy. To jego sobie weźmiemy. Chyba był nawet taki wojskowy bardziej helikopter. Gdzie ty jesteś, kolego? Tu jest. No. Nie jest chyba szybszy, to jest taki, bym powiedział, transportowiec bardziej. I lecimy. O. Tu trzeba trochę uważać, bo sterowanie jest takie... Jest przyjemne, ale czasem te helikoptery się dziwnie zachowują. Jak widzieliście chwilę na początku. To jest dużo góra, dół, góra, dół. No ale miałem trochę za wolny helikopter. Też jeszcze jak chcecie, wam mogę pokazać. Mam nitro w helikopterze. Zawsze nad licznikiem. Oj, oj. Nad licznikiem jest poziom właśnie tego nitra. To są te mody, dzięki którym możemy sobie trochę ułatwić sprawę.
I mieć lepsze wyniki, lepsze czasy właśnie w takich wyścigowych. O, żebym wodę nie zarył. No i po prostu zdobyć te trybiki wszystkie. O, już mi się nie udało. Za wolny jeszcze jednak ten helikopter. Nawet 4 mi się nie udało. Chyba tamten jednak był trochę szybszy. A ja zdobyłem ile wcześniej? Zapas flar. 4 zdobyłem. Może tamten był jednak szybszy. Ale to nic. Dobra, jeszcze wam chyba już wszystko pokazałem. O, to będzie wszystko. Tu nic więcej nie ma. No, wszystkie to już się powtarzają, te rozwałki, te bomby, te mikstowe wyścigi. No i to będzie chyba na tyle. Ja się będę z wami już żegnał. Ja sobie najpierw wyląduję, wyjdę sobie naszym... Dobra, wyłaź. Dobra. To się z wami żegnam. Na razie. Hej. Jeszcze się pożegna Rico z wami. No, to na razie. Hej.